Oh yeah. Alright. Będę strzelał na pałę tam. Nie, nie, nie! Siemanko, ja jestem Chubercik. Dzisiaj ze mną jest...
Adawaz!
I gramy sobie w Block Hunt na serwerze Mineplex.
Tak. Tak.
Dobra.
Tak. Więc zaraz się zacznie. Na razie czekamy na...
Osoby. Kurczę, ale to faktycznie mogliśmy jednak więcej osób trochę wziąć, bo teraz jak są 4 osoby tylko to...
To ty wybierałeś, nie moja wina.
No jasne. O, dobra, już są 6. To będzie już...
6. Tak.
Będzie jakoś tam iść. Dobra, co by tu porobić? Przywołam małego villagera. <laughs> To jest głupie. Chodź. Chodź, mały. Chodź.
Mały villager.
On jest mój, zostaw go. Chodź tu. Zostaw mojego villagera, powiadam ci.
Ma villager.
No dawaj go tu.
Zabiję twojego villagera. Albo nie wiem, spadnę go.
Dobra, wiesz co, zmienimy mapę, bo tu chyba nikt raczej nie ten. Okej.
Zmieniłem.
Zmieniamy mapę, ja zmienię, bo ty...
On zmienił.
Bo to ja jestem właścicielem party. Block Hunt. Ojej, 13 sekund, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, dawać areny. Cookie Town, tutaj chcemy, tak? Dobra, chodź, biegnij szybko ten, do Hidersów. Dobra.
Ale mnie nie wrzuciło.
Jak to nie?
No nie.
No nie mów, że party się rozwiązało.
Oj.
To chodź szybko ten. To jest Cookie Town drugi od lewej.
Czekaj, bo nie na to. <laughs> Nie na to.
Cookie Town drugi od lewej, no szybko, człowieku.
Dobra. Drugi od lewej. 14, 13, 12, 11, 10.
Ale jesteś tu? Gdzie ty jesteś?
A czekaj, nie na tym lobby.
Nie ta mapa, druga od lewej, Cookie Town.
<laughs> 28. Lobby 28, drugi od lewej.
Nie, serwer BH10. Tak się nazywa.
Ale na którym to lobby wcisnąłeś?
Ojej, wiesz co, wyjdę i <laughs> poszukam cię jeszcze. <laughs> Kurczę. Jestem na lobby 12. Chodź do 12. Jeszcze raz party weźmiemy.
To zrobisz chyba cięcie tu.
Dobra. Dobra, jesteśmy z powrotem. I tutaj już mamy arenę, która się włączy za 20 sekund. Chodź, porobimy coś w tym czasie. 90 FPS-ów, jak miło. Nie, nie! Kurde, nie trafiłem. Ej, no weź. No ale to nie jest śmieszne. <laughs> Dobra. 2 sekundy i zaczniemy grę.
1, 0.
Dobra, game start. Kim jestem? Jestem tym. Dobra, szybko bierz doniczkę.
No, teraz doniczka. Baza.
Tutaj na bazarze ona jest.
Doniczka, doniczka.
Dobra, jestem doniczką.
Nie.
Co jest? <laughs> Do hunterów. O, dobra, nie mogę ci w takim razie powiedzieć, gdzie jestem, bo teraz jesteś hunterem.
Ja wiem gdzie.
Więc cóż, tak bywa. Nic na to nie poradzę.
No to złe.
Co złe.
<laughs>
Dobra, jestem w dobrym miejscu.
Ja wiem, gdzie on jest.
Nie, nie wiesz, wcale nie wiesz.
A, do łóżka się nie da.
Co?
<laughs> Nic, mówię, że do łóżka się nie da tam wbić. A ja idę na swoją starą miejscówę, bo jak znając życie, nikt tam nie wszedł, ale trzeba sprawdzić, bo wszyscy o tym zapominają.
Ale przecież ty jesteś tym, przecież jesteś hunterem, to po co idziesz na starą miejscówę?
No bo zawsze tam wszyscy są. A ja mówię, że taką jeszcze jedną starszą tam, jak się od razu wychodzi w lewo, czy trzeba tutaj. Tam jest.
Mhm, dobra, ja znam taką miejscówę, gdzie mnie nie będzie widać, a będę mógł sobie strzelać do was. O, tutaj. Dobra.
Dobra, wiem, gdzie jesteś, jak tak powiedziałeś.
Nie wiesz, ani trochę.
Nie.
Bo nie, bo tam gdzie tamta stara miejscówa, o której ty pewnie myślisz, to tam widać mnie. A tutaj, gdzie teraz jestem, jestem niewidzialny. Dobra, kurczę, ale u ciebie szumi.
Wziął potkę. Chodź to wyciszyć mój szum.
No czekaj, widzę cię.
<laughs>
Znaczy twój nick, bo ciebie nie widzę. <laughs>
Ej.
Dobra. Kurczę, ale koleś nika. O, dobra, mam go. Czekaj trochę sobie... O, tak lepiej. Kurczę, czemu tak nisko? A teraz co? Teraz nie trafiłem też? Kurczę, nie mogę go trafić. Ty, nie, nie, nie. Ty, zawada. Nie pozwoliłem ci wybuchać mi tu wszystkiego. Pozwoliłem?
Gdzie ty jesteś?
Zawada. Jestem niewidzialny, tak? Mnie tu nie ma. <laughs> Próbuj dalej. Jak na razie ci nie wychodzi.
No widziałem.
Co widziałeś? Nic nie widziałeś, nie kłam.
Ciebie tam widziałem. Znaczy się...
Nic mi...
<laughs> Widziałem, że coś strzela stamtąd. Tylko i wyłącznie tyle.
No właśnie, nic więcej.
<laughs>
Dlatego nic nie widziałeś. I przy tym zostańmy.
Nie.
Dobra.
Lecę do ciebie. Uwaga.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Ty kurczę, zgubiłem cię. Boję się. Gdzieś ty zniknął? Ej no. Zniknąłeś mi. Ja się tak nie bawię. Mam jeszcze 3 minuty, żeby to wygrać. Nie rób mi tego, Zawada. Ty naprawdę nie chcesz tego zrobić. Uwierz mi. <laughs> Ale się ktoś tutaj inteligentnie ukrył. O nie, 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 nie. To nie byłeś wcale ty.
Okej, nie zauważyłeś mnie. <laughs> Geniusz. Ty weź mów coś, w końcu jesteśmy na odcinku.
Ja dobra, no mówię, tylko kurde mnie to tak...
No właśnie jakoś tak się jakoś skupiasz, że coś nie wychodzi to mówienie.
Czemu tu jest arbuz?
No właśnie, o tym mówiłem, że się tak sprytnie ukrył.
Ty gdzie on? Zgubię. Jest tam arbuz, biegnie arbuz! Uwaga, dobiegnę do arbuza, czekaj! Bo to się brzydcy i wściekli.
Gdzie ci biegnie arbuz?
Uciekamy.
Ty, nie! Ej, no ktoś mnie zabił.
Widziałem go z tam.
Ktoś mnie zabił, no co za cham.
Biegniemy, biegniemy.
Teraz ja muszę zabijać razem z wami. To nie jest fajne.
Jakiś arbuz, no.
Ukrywanie się jest znacznie lepsze niż szukanie.
Arbuz.
Gdzie masz tego arbuza?
Arbuz!
Gdzie go masz? Pomogę ci szukać.
Ja już go biję! Uwaga!
No dobra, ale gdzie on jest?
Nie! Ucieka! No kurde, ile on ma życia tam?
Ale gdzie on ci uciekł? Ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
No uciekam!
Gdzie?
Znaczy się ja za nim. No tutaj po...
Po bazarze nie wiem, gdzie jesteś?
Jest! Zabiłem go.
No dobra, a gdzie jesteś teraz mi powiedz, będzie łatwiej nam szukać, tak?
Teraz przy tym takim...
O, czekaj, chyba cię widzę. Czekaj, tu jest dużo ludzi, ale to chyba nie ty. O nie, to ty. Dobra, znalazłem cię. Idź. Idź.
Nie bij, nie bij.
Szukamy czegoś. Kurde, zapaliłem się. No nie. Czekaj, czekaj, do wody, do wody, właź do tego garnka. O, dobra. Dobra, chodź, poszukamy czegoś w lesie. Tam się dużo osób chowa. Z grubsza.
A czy można być tym slime'em? Bo patrz, slime tak dziwnie dziko ucieka.
Slime'em? W ogóle są slimy tutaj?
O tu, patrz, o patrz. No mówię ci slime.
Ty, slime, slime, widzę, tak. Dobra, biegnij za nim.
No mówię, że slime bije.
Nie, to jest chyba nie wiem, widzicie, to chyba jakiś koleś ulepszony ma. Dobra, mam jakiegoś donga. Ty, zniknął. A, zamienił się pewnie jakiś blok. Nie no, gdzie on? Cześć, sprawdźmy. Killed by, killed, killed by. Nie no, nigdzie nie pisze jakby ten. Chociaż zabijesz kogoś, jakiegoś kakudu. Ale dobra.
A to tak.
To nieważne w takim razie. No dobra, nieważne, nieważne. Czyli nikogo tu nie ma już. Ty, a ta świnia czemu lewituje?
Świnki.
Co za świnia, no. Dobra, mam tutaj Optifine'a, prawda, więc nie ma biedy, mogę sobie przybliżać.
Nie, nie mam.
Oj, bo ciebie nie stać. <laughs> Na darmowy program. <laughs> Dobra, dawaj. Chodź ten, szukaj tutaj bardziej w lesie, wiesz. Tutaj gdzie jest las i szukaj, wiesz, każdy.
W lesie wilki mogą być.
Tak, wilki, jasne.
Tak.
Wilki.
No. No wilki, ktoś się w wilka zamieni, czy zje.
W lesie, który... Ale tu nie ma wilków w ogóle tu jest niemożliwe zamienić się w wilka, bo nie ma takiej możliwości.
A slajmy?
Oj, slime nie wiem właściwie skąd się tu wziął i nawet nikt był nad nim widoczny, więc...
Kurczę, gdzie oni są? Ktokolwiek. Ciężko jest. O nie, 3 sekundy już po nas.
Dobra. Nie.
Dobra, przegraliśmy.
Płotek.
Kolejną rundę trzeba. Tylko tym razem nie idź, błagam cię, do tych do szukających, bo to kiepsko.
Tak. Teraz to ty pójdziesz do szukających.
Ile dostałem? O, 62 gemy. Jak miło. Double gem weekend. Szczególnie, że nie ma weekendu teraz, ale kto by na to patrzył. Co kto dostał? Nic ciekawego. Jakieś słabe rzeczy dostali ludzie.
Dobra, to ja mogę jakiegoś super, super suchara walnąć.
No dawaj.
Dobra. Dlaczego klatka piersiowa ma pieniądze?
Bo się sprzedała.
Nie, bo żebra.
<laughs> Ale urwał.
<laughs> Taki beton. O.
Taki...
<laughs>
Nie, po prostu weź, wyjdź. Dobra, 10 sekund, gdzie ty jesteś? O, widzę cię, widzę cię.
Uciekam.
Gdzie ty biegniesz?
Uciekam. Uciekam.
Nie, biegniesz w moją stronę. O nie, wszyscy zniknęli. Dobra, to jest inna mapa. O nie, nie lubię tej mapy.
Tak, a ja nie.
Przecież tu jest taka jedna dobra skrytka, tylko muszę ją wykminić jak...
A ja muszę ogarnąć. A ja idę na...
Kto dostał? Dobra, nieważne.
Nie ja.
No wiem, <laughs> pisałoby. Dobra, wiem jak już wejść ten. Wiem, jak wejść do dobrej skrytki. Tylko że tam niestety z tamtej pozycji nie będę mógł do nikogo strzelać, więc trochę kiepsko, ale... Chociaż, wiesz co, może tutaj zostanę. Tu mnie nikt nie zauważy. Albo nie, o, tu będzie lepiej.
Albo chodź tu do mnie.
A gdzie ty jesteś?
Na takim budynku, co ma tą dym.
Jaki dym? Ty, you cannot become a solid block.
No dym.
A dym to chyba taki z komin.
Ty!
O, tam, o, tam?
No. No gdzieś tam jest jakaś druga doniczka do mnie przyszła.
Czekaj, zobaczę. Tak? To czekaj, tu są chyba dwa budynki z dymem. Bo już jeden widziałem i tam cię nie ma.
Na taki, co ma komin z cegieł.
No tak, komin z cegieł na górze. A, po prostu jesteś za daleko i cię nie widzę.
No to ja tu tak skaczę sobie.
Dobra, już jestem. Ty, tu też ktoś jest, tylko nie wiem gdzie.
O!
Dobra, nieważne. Gdzie jesteś?
I zabiło go.
Kogo? O, czekaj, tam kogoś widzę, tam kogoś widzę. Jakiegoś D teorii coś tam. Dobra, nieważne to.
Ale to jest dwóch tych, to uważaj.
Za daleko to jest, idę do was tam po prostu bliżej, podejdę.
Ale tam jest... O Jezu, strzelają!
Szczelają? O kurczę, do góry ktoś.
Tak.
A to jakiś melon się tu schował, bo... Nie! Co to? Co? Już mnie zabili. No nie. No nie, dlaczego? Kurczę, ora, przynajmniej wiem, gdzie jesteś. <laughs> Ojej, już byłem tak daleko i mnie zabili, no. Nawet nie wiem jak, pewnie ktoś mnie w plecy walnął i spadłem.
Ty, nie wiem, gdzie ktoś...
Hej, ej, ty jesteś?
No a co?
Kurczę, nie, nie ty, bo ktoś jeszcze do mnie strzela. Ty kurde, jakiś... Dobra, nieważne, wiem gdzie jest przynajmniej.
To ja.
Nie. Tu jest ktoś jeszcze. Czekaj, dobra. <laughs> Tu nikogo chyba nie ma, ale... Kto szuka, ten znajdzie kiedyś w końcu.
Już mam hyperaksa.
Hyper? O, nie, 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 nie. Nie dam ci się tym nacieszyć, leszczu.
Zabiłem! <laughs> Zabiłem!
Zabiłeś go?
Zabiłem!
Tego w złotej?
Tak, zrzuciłem go.
Oż ty, spryciarzy. Ty kurde, ja cię nie widzę, o, ale cię trafiam. Nie widzę cię, ale trafiam.
No nie, spadłem!
No i fajno. I już po tobie. No jak miło. Podejrzewam, że któraś z tych świnek jest jeszcze snajperem.
Ja się tak nie bawię.
No właśnie, przecież tam był melon w środku miasta, który się schował. To zabili cię? Zabili cię? Ty. Tu któryś jest. Który? Przyznać się.
Nie no, musiałam zamknąć drzwi. <laughs>
A, dlatego się nie bawisz, bo musiałeś zamknąć drzwi, tak? Ty, któryś z melonów tu na pewno był chowającym się. Bo widziałem wyraźny strzał. Może to świnka była? Nie. No to co tu się schowało?
No.
Dobra, nieistotne.
Kurde, mam lagi początkowe.
Jest już tylko, jeszcze 3 minuty jest już tylko 7 ukrywających się. To dobrze. To dobrze. Dla mnie w każdym razie dobrze. Kurczę. FPS spadają przez tych wszystkich hunterów.
No ja nie mogę zejść z mostku, bo mnie tak laguje.
Most. Czekaj, to w końcu zabili cię, czy nie?
No.
O tak, widzę cię.
<gasps> Arbuz!
<laughs> Jest! Jest, widzę go, widzę go.
No kurde, ja mam lagi!
Mam dwa serduszka, ale to nieistotne.
Zobacz.
Chodź tu. Chodź tu, powiadam ci. Mam go. Yeah, dorwałem go. Dobra. Easy. Ktoś jeszcze? Jeszcze 5 hunterów. Kurde, to nie jest takie łatwe, jakby się wydawało.
Hidersów.
A co za różnica?
On też taka, że to my.
Hiders, hunters. Wszyscy kiedyś byliśmy ludźmi. Dopóki serwer nas nie podzielił na frakcje. Dobra. Kurde, jak się lagi. 10 FPS-ów, no dzięki. 14, 8, 11. <laughs> Kurde, co tu się dzieje w ogóle? O, 85, dobra, już jest dobrze. 100. Fajno. Dobra, lecimy tutaj. Tu ktoś może się chować. Już kiedyś tutaj kogoś dorwałem. Dobra.
A jakoś mam zły dzień dzisiaj, nie mogę w ogóle wygrać.
Tak?
No.
Czy twoja druga gra dzisiaj? Moja zresztą też.
No, no, no moja też.
<laughs> No właśnie mówię.
<laughs> No ale wiesz, tak przynajmniej jedno wygrywałem z dwóch.
I'm also near the bridge, nie wiem. Czyli on jest gdzieś tutaj, tak? No dobra. Tylko ciekaw jestem, którego mostu. Tego czy tego tam po drugiej stronie mapy.
Ej, to nagrywamy to jeszcze jedno, czy to będzie koniec?
Nie no, jeszcze jedno tak powiedzmy. Bo tutaj chyba runda trwa ileś tam... Nieważne, jeszcze jedno damy radę.
6 minut chyba.
No nieważne, damy radę jeszcze jedną, tak mi się wydaje. Jeszcze tylko trzech hidersów i mamy minutę ponad. Kurczę, gdzie są ludzie? Ach, za dużo tu tego. Sam sobie nie poradzę, weź mi pomóż szukać. Blisko, blisko mostu czy jakoś. Ty, a to kto? Nie, to świnia. <laughs> Dobra.
Jeden jeszcze.
Jeszcze tylko jedno. Oż ty! Nie, musimy to wygrać, musimy. To będzie pierwsza runda, jaką wygrałem tym Huntersem. Jeśli teraz znajdziemy ich. Kurczę, gdzie oni są? Ja tu szukam obok statku. Wszystkich obok statku szukam. Ty, no nie, mów, że teraz przegramy. 20 sekund. Ty w ogóle, kto by się chował pod wodą?
No, przecież woda zabija hajdersów chyba. Tak mi się wydaje.
Tak?
No tak.
To po co są bloki pod wodą w ogóle postawione? Jakaś ozdoba, czy co? No dobra, nieważne.
Albo ktoś jest masochistą.
No bo ktoś jest masochistą, bardzo, bardzo, kurde, suszarne. Taka suszarka. Kurde, no nie, jedna sekunda, wygrał. Jaki hardcore.
Nie.
Nie, ja bym nie dobra, znaczy nie, już kiedyś wygrałem będąc ostatnim, ale... O kurde, gdzie on się schował? Pewnie po drugiej stronie. Napiszę GG, bo zasłużył sobie. O nie, tylko 38 gemów. Ja się tak nie bawię. Gem Hunter coś tam dostałem.
Teraz będzie fajna.
No, słabe rzeczy dostali ludzie. Nie wiem, czy w ogóle się da teraz wygrywać te skrzynki pod koniec rundy, ale chyba podobno się da. Właściwie sam kiedyś wygrywałem, ale to chyba wtedy grałem... W co ja wtedy grałem? Wtedy w inną grę chyba grałem. Gdzie pod koniec rundy...
To co, następnego suchara?
No dawaj. Skoro już chcesz zawsze...
Czekaj, nie, czekaj, bo wiesz co, beton mi jakiś... Zapomniałam się. <laughs> Czekaj, przypomnę sobie jakiegoś betona.
Dobra. No dawaj, przypomnij sobie jakiegoś betona. To nie mogę otworzyć skrzynki, ale oszukaństwo.
Czekaj. Jak to było?
Christmas Elf. A o czym to było? To może ja przypomnę, bo jestem...
Nie, nie, ty nie, bo to ja mam cię zaskoczyć.
Ja mam encyklopedię sucharów w mózgu.
Ty nie wiesz. Oj, dobra, to ty powiedz jakiegoś suchara.
Jakiegoś suchara?
No, bo ja zapomniałem.
Kurczę, mam 9 sekund, nie zdążę.
Dawaj, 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 szybko, szybko.
Dobra, to powiem już w czasie gry, tylko muszę sobie przypomnieć jakiegoś.
No dobra.
Dochodzi do tego, że nikt z nas nie pamięta żadnego suchara. Oj, nie w tą stronę. Lecimy na starą miejscówkę. Jest! Nie walnęło mnie.
Dobra. Czy jesteś tutaj?
Jesteś?
Nie, ja jestem hiderem znowu.
No dobra.
Dobra, o nie, nie doskoczyłem. Kurde, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Nie! Szybko biegaj, póki ich nie uwolnili. Dobra, szybko, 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 szybko. TNT Hunter. O nie, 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 ktoś ma TNT. Dobra, wypuścili ich. Słyszę kowadło, o dziwo. Dobra, jakiś suchar, tak? Nie wiem. Kurczę, nie, znowu spadłem! A!
Jakiś kociołek biega po dachach.
No właśnie słyszałem, jakby coś się tłukło, ale możliwe, że to on właśnie. Dobra, nie jest źle. Jak na razie... O, dobra, jestem już przy mojej kryjówce. Wyszczelę jeden pocisk.
O, widzę cię. Ja jestem w standardowej.
Tak? Czyli gdzie?
Na dachu. Tutaj.
A, czekaj, ja ciebie nie widzę. Czekaj. Wychylę się trochę. A, to ty. <laughs> No to brało cię za kryjówkę. Dobra. Hajduj się.
Doniczka!
Są dwie...
O.
O, widzę złotego. Widzisz złotego?
Ja też.
Biegnie tam. Czy złotą chyba, bo to ona. Tangular, nie wiem.
O, trafiona.
Kurde, ciężko sobie trafić. Szczególnie na Optifine.
Już nie. No, fajnie to tak sobie tylko. Następny został.
Kurczę, widzę, ona obrywa i to z każdej strony, chyba z czterech stron dobrywa.
Zarwała. Następny. Już ma super.
Kurczę, ja nie mogę, jestem
Stała.
pod złym kątem jestem, nie mogę jej trafić.
<gasps> Jakaś świnia na dachu walnęła.
Świnia na dachu? Brawo.
O kurde, znaleźli mnie. Jakieś kowadło tu też jest.
To ci gratuluję. O, dobra, idzie tu w moją stronę chyba.
Zwal się kowadło gdzieś indziej. Wiem, pójdę na drugi domek.
<laughs> Nie wie, skąd obrywa. O, trafiona, dobra. Tam jeszcze jest jeden, tam daleko, oż ja tam chyba nie dostrzelę nawet. O nie, patrz, nawet dostrzeli. O kurde, zrzucili go już. <laughs> Ale tutaj ostro teraz jest. Ale dobra, teraz wygramy, bo jest ich mało, nas jest dużo. Tak, właśnie.
Czekaj, mam lagi. Jeszcze kowadło mi tu przeszkadza.
Wiesz co, pójdę... O nie, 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 nie ten przycisk. Nacisnąłem chyba A zamiast shifta. No nie. Utknąłem? Ty, no nie, wszedłem w takie miejsce, z którego nie da się wyjść. Ty, no nie mów, że...
Ale śmieszne.
Co daje Speedex? Nie, to daje tylko speeda.
Znaczy się to spina i chyba wyżej skaczesz trochę. No nie, chyba.
Nie, właśnie nie skaczesz wyżej.
Ja mam takiego laga.
No nie! <laughs> Utknąłem! To nie jest śmieszne. Ej no.
Utknął!
Dobra, zostanę tu. Tylko że teraz będzie najnudniejszy odcinek świata, więc trochę smutno.
Zabij się.
Przydałby się ktoś z TNT.
Albo będę strzelał na pałę w górę. Jeszcze fajerwerka. O. Leci, bo chcę. Kurde, ale salwa.
Ultra Axe, Ultra Axe. Zaraz będzie hyper. I mam straszne takie lagi.
Wyskocz mnie stąd. To za szajse.
Nie możesz rozwalić, tak zlagować, że patrz.
No, gdyby tu był właśnie taki coś, żebym mógł wyskoczyć stąd, to bym to przecież tak zrobił, tak?
Ale nie, patrz. Robisz tak, na shifcie kopiesz to i podskakujesz, to ci wbije tak, że pomiędzy tymi.
Ja wiem, o co ci chodzi. Tak, wiem, ale właśnie tutaj nie ma takich bloków. W tym problem jest.
Jakieś ciastko po drzewach łazi.
Ciastko? Jak to ciastko?
Ciastka rosną na drzewach, tak. Lecimy na dwór.
Wypuść mnie stąd!
Nie.
O, dobra, zlagowało mnie, ale to nic mi nie daje chyba. Tylko się utknąłem w tym.
Jeju, dostałem! Pomocy!
Jak już cię zabiją, to możesz mnie uwolnić.
Nie zabiją mnie.
<laughs> Nie w ogóle.
Ja jestem tutaj. Dzisiaj wygram. Ups.
Kurde, ale laki, dobra. <gasps> Udało mi się! Jak ja to zrobiłem?
No, jesteś magikiem.
Dobra, nieważne. Jestem magikiem, tak. Zaraz skoczę z balkonu z trzeciego piętra. <laughs>
I przeżyjesz.
Ale przecież magik umarł.
To ty?
Co ja? No biegam sobie tutaj teraz doniczką.
No to ładnie.
Po dachach, bo udało mi się wydostać i poczułem wolność we włosach. I ktoś tu do mnie strzela chyba już.
No to ja byłem.
No to po co do mnie strzelasz? Co, bić się chcesz?
No, że upewnić się, że to ty.
Bić się chcesz? Mhm, brawo. Ach, nie doskoczę tam. Chociaż może. Moje skills trzeba wytestować.
Moje są świetne.
O nie, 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 błagam, nie, zobaczcie mnie. Zobaczył mnie ktoś. A, dejam, dejam, dejam.
No takie rymy jak na tym, na...
Na 2014 Rap Contest. Kurde, ktoś mnie goni. Chyba. W każdym razie nawet jeśli nie goni, to <laughs> zostawił mnie.
Kamerka mi się wyłączyła.
No to trudno.
A to włączam jeszcze raz.
No to włącz jeszcze raz.
Będzie mały urywnik.
Ty kurde, ale dobra, przeżyłem.
Kiedy...
Gdzie ty jesteś? Biegniesz za mną? Czyżby to ty?
Nie, ja po drzewach. <gasps> Wiem, widzę tą skrzynkę.
Jak to? A w niej są końsy. To rozwal ją.
No. Już biegnę do niej, czekaj. Tylko nie wiem, czy tam doskoczę. Nie, nie da się tam skoczyć.
Ty kurde, jakiegoś złotego gościa. Oh, nope, nope. Nope, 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 please leave me alone. Freaks. O nie, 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 <laughs> błagam. Zostawcie mnie!
Co ja wam zrobiłem? Jestem...
Jeszcze masz 30 sekund.
Tak? Dobra, to ucieknę im. Jestem zbyt dobry, żeby tego nie zrobić teraz. Będę świnią. Oh yeah. Oh yeah. Aha, aha, jestem świnią. Gdzie ty jesteś? Błagam, powiedz, że nikt mnie nie goni. Dobra, nikt mnie nie goni. Jej! Yes, we did it. Oh yeah. Alright. Będę strzelał na pałę tam. Nie, nie, nie!
Zginąłeś?
Tak.
5, 4, 3, 2, 1.
Bardzo śmieszne, wiesz?
We are the champion!
Weź się przytkaj.
<laughs> Tak, wygrałem.
Przytkaj się tam, okej?
I'm the champion.
Nie, wcale nie jesteś.
Yeah. Wygrałem, wygrałem. <laughs> A ty przegrałeś.
Nie wygrałeś.
<laughs> 3 rundy przegrałeś.
Dobra, czyli to już będzie koniec, tak? Jak rozumiem.
A miałeś suchara powiedzieć.
Co mówi Zawada po wygranej? Wiesz co?
Nie.
Wygrałem. Haha. <laughs> Ale to było takie nieśmieszne, że aż śmieszne. Gdzie ty jesteś?
To było takie, czekaj, chodź,
Czekaj, znajdę cię na końcówkę cię znajdę. Kurde, nie widzę, gdzie idę.
nie, o tu.
A, tam jesteś. Na wstecznym teraz.
O tutaj, o tutaj. O tutaj.
Ech, dobra. Biegaj. Może się nie wywalę. Gdzie jesteś? Tu jesteś? Tam jesteś. Dobra. Tak więc to był Let's Play Hide and Seek, czy tam Block Hunt, jak kto woli, na serwerze Mineplex. Jeśli wam się podobało, to Kurde, już ludzie do nas idą. Nie, nie spadaj! <laughs> Hej! Dobra, jeżeli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie.
Fanpage'a lajkujcie, tak.
To jest twój fanpage, nie mój. Dobra, nieważne. Tak więc, narka.